Witam. Jak zresetować kod błędu S C pięćset czterdzieści cztery i podobne kody błędów w drukarce Ricoh S P C osiemset trzydzieści osiemset trzydzieści jeden? Mm, Trzeba wejść w kody serwisowe i bardzo możliwe, że takie urządzenie uda się zresetować. Maszyna musi być wyłączona. Wł-, y, włączamy dwa guziczki Home i Wstecz i trzymając te dwa klawisze uruchamiamy urządzenie. Cały czas dwa klawisze trzymamy wciśnięte, aż maszyna się nie odpali. To potrwa parę chwil. Maszyna wejdzie w takie menu powitalne, potem pokaże kod błędu zapewne, który ma-, który mamy, a potem wejdzie w tryb serwisowy. My nic nie robimy, cały czas trzymamy wciśnięte Home i wstecz. Zobaczcie. Ok, maszyna weszła w tryb serwisowy, serwis i engine. W serwisie no to nie za wiele zrobicie samodzielnie. Polecam wejść w engine, a następnie w symulację S P pięć, czyli przewijamy na dół. Mm, tu mi się nie udało, bo mam rękawiczki. Jeszcze raz. S P pięć. Ok, teraz dobrze widać. I zjeżdżamy na dół, aż będzie S P pięć osiemset dziesięć. osiemset dziesięć służy do resetowania kodów błędu w piecu. I są tam dwie opcje do zresetowania. Mm, błąd mówiący o wysokiej, zbyt wysokiej temperaturze pieca. Już tutaj do tego dochodzę. O, S C reset. Uruchamiamy. pięćdziesiąt osiem dziesięć. I mamy zresetowanie pieca i zresetowanie zbyt wysokiej temperatury. Spróbujcie zresetować jednym, execute, potem drugim, execute. Maszyna teraz krzyczy, że jest complete, ale maszynę teraz trzeba wyłączyć, włączyć. Jak pomoże, super. Jak nie, trzeba wymienić, naprawić piec.